Wydaje się, że jesteśmy coraz bliżej końca, zwycięskiego końca naszej drogi, drogi tego comiesięcznego marszu. Pracuje już nowa komisja, która bada od strony technicznej katastrofę smoleńską. To kolejna zasługa Antoniego Macierewicza. Idziemy już we właściwym kierunku. Ale to nie oznacza, <clears throat> że wszystko jest już załatwione. Jest sprawa dwóch pomników, pomnika katastrofy smoleńskiej i jej ofiar i pomnika świętej pamięci prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego. I musimy dbać o to, dbać także przychodząc tutaj co miesiąc, by te pomniki powstały, by to uczczenie pamięci tu w Warszawie, w centrum Warszawy nastąpiło. To bardzo ważne, to potrzebne. O to zabiegaliśmy, o tym marzyliśmy. Dzisiaj wydaje się to realne. Nie dziś, nie jutro, ale w stosunkowo nieodległym czasie. Ale musimy tego pilnować. Musimy to w wielkiej mierze brać we własne ręce, bo inaczej może być różnie. Diabeł nie śpi. Diabeł nie śpi i często przeszkadza w najlepszych przedsięwzięciach. I stąd potrzeba kontynuacji. Kontynuacji tego marszu. Kontynuacji tego wszystkiego, co zostało przedsięwzięte już prawie sześć lat temu. Zostało podjęte przez ludzi dobrej woli, polskich patriotów, przez ludzi, którzy przeżyli prawdziwie szczerze to wielkie narodowe nieszczęście, które zdarzyło się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. I wyciągnęli z niego wnioski. Różnie bywało. Państwo o tym świetnie wiedzą. Były momenty, w którym wydawało się, że nie ma szans. Ale wiara zwyciężyła, wola zwyciężyła i musi zwyciężać nadal. Musimy iść i musimy zwyciężać. Musimy doprowadzić do tego, by prawda wyszła na jaw, by została wymierzona sprawiedliwość, by nastąpiło upamiętnienie. I nie dajmy się zdemobilizować. Nie dajmy Nikomu przekonać się, że to już jest załatwione, że nasze zadania są już spełnione, że wszystko jest za nami. Idźmy dalej. Za miesiąc rocznica. Mam nadzieję, że będzie naprawdę wielka. Ale później, także w tych zwykłych miesiącach, jeszcze raz to powtarzam, powinniśmy tu być. Powinniśmy przypominać. Powinniśmy ciągle dążyć do tego, by nasze cele zostały ostatecznie zrealizowane, by polska godność została przywrócona. Dziękuję.
O odczytanie apelu proszę szefową honorową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, panią poseł Anitę Czerwińską.
Szanowni Państwo, za miesiąc mija szósta rocznica smoleńskiej tragedii. Pierwsza obchodzona w, w kraju, który nie boi się być wolnym. Nasza walka o wolność i sześcioletnie starania o wyjaśnienie przyczyn śmierci elity narodu zostały połączone we wspólnym wysiłku. Ale ta bitwa jeszcze nie jest ostatecznie wygrana. Zarówno wrogowie Polski za granicą, jak i skorumpowane elity poprzedniej władzy chcą zdestabilizować nasze państwo. Musimy stanąć w obronie odzyskanej wolności. Musimy walczyć, by nie przeszkodzono w zmianach, które mogą doprowadzić do pełnego wyjaśnienia tragedii w Smoleńsku. Niech nasza obecność dziesiątego kwietnia będzie wyrazem solidarności z tymi, którzy zginęli, ale także z tymi, którzy dzisiaj szukają prawdy. Szczególny apel kierujemy do klubów Gazety Polskiej i wszelkich organizacji patriotycznych. Prosimy, zmobilizujcie ludzi, pomóżcie im przybyć na tę ważną dla nas wszystkich uroczystość. Pokażmy, że Polska to ci, którzy pamiętają i chcą prawdy, a nie miłośnicy amnezji stworzonych przez komunistyczne służby autorytetów. Będzie to dla nas wszystkich wielki narodowy egzamin. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam już teraz na uroczystości szóstej rocznicy katastrofy w Smoleńsku, dziesiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.
Pomodlimy się teraz w intencji ojczyzny, w intencji tych, którzy zginęli dziesiątego kwietnia przed sześciu laty. O poprowadzenie modlitwy proszę ojca Zdzisława Tokarczyka.
Polecamy Bogu duszę świętej pamięci naszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę Marię, wszystkich tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem, prosząc dla nich o dar życia wiecznego i Boże miłosierdzie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Jak co miesiąc duchowo stajemy na Jasnej Górze, tej duchowej stolicy naszej Ojczyzny, polecając się opiece Matki Najświętszej, naszej Królowej. Polecamy naszą Ojczyznę, polecamy naszego prezydenta Andrzeja Dudę, polecamy naszą panią premier z całym rządem, ale i prosimy i polecamy całą naszą Ojczyznę, naszych rodaków. Polecamy również te trudne sprawy naszej Ojczyzny i tych, którzy sieją zamęt w naszej Ojczyźnie. Przypomina mi się Ewangelia i te wydarzenia, które będziemy przeżywać za niedługi czas, kiedy, kiedy to w Jerozolimie ludzie również czynili zamęt i krzyczeli, żeby ukrzyżować prawdę, żeby ukrzyżować tego, który jest prawdą Jezusa Chrystusa. Dzisiaj również ludzie wychodzą również i na nasze ulice po to, żeby ukrzyżować prawdę, której się boją. I dlatego polecamy dzisiaj w sposób szczególny Matce Najświętszej tych ludzi, żeby się opamiętali, nawrócili i żeby zapragnęli dobra Ojczyzny, bo ta polska Ojczyzna jest nam dana i zadana i każdy z nas ją powinien kochać jak własną matkę, o czym dzisiaj nam zostało również przypomniane w homilii, do której nas wezwał w sposób szczególny właśnie do tej miłości szczególnej naszej Ojczyzny święty Jan Paweł drugi. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Królowo Polski, święty Janie Pawle drugi, błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Amen.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki.
Nieszczęść, które pognębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.